Sto dolarów, a resztę oddamy. Pralka i suszarka. dwieście dolców za obie. Nie zauważyłaś skutera? Działa? Możliwe. Chyba nie są tanie. Ten jest stary, ale wart sto dolarów.
This is like a fifty dollar sofa.
Sofa wygląda na pięćdziesiąt dolców. Jest cała. Chodziki po pięć dolców.
Pressboard cabinet.
Maszynka do mięsa trzydzieści dolarów. Szafki ze sklejki, nikt ich nie kupi. Stary komputer dziesięć dolców.
Look at this.
Zobacz, to jaskółczy ogon. Porównaj z tą szufladą. Jeśli spadnie, ta się nie połamie, bo jest dobrej jakości. Chcesz to sprawdzić? Nie. Płynnie się otwierają, wystarczy odnowić.
I really brought Lupe today.
Lupe umie zadbać o starocie. Spójrzcie na mnie.
So do you think you can make some magic out of
Wyczarujesz coś z tego biurka? Tylko jeśli ty mi pomożesz.
Oh, okay.
Ameryko, wydałem dwieście dolarów na ten schowek. Oby się zwróciły. Zacznijmy tutaj. Biurko komputerowe dziesięć dolarów.
Look at this. Baby
Lalka. Poćwiczę na niej usypianie wnuczki. A, hamburgery dwa. Odłożę cię tutaj. Obserwuj dziadka. Pudło pierwsze. Jest laptop. Pełen okruszków i bez klawiszy. Zero dolarów. Jaka to litera? Ta jak Kenny. Stary toster nic nie wart.
Oh yeah. Feel pump already.
Już się napompowałem. piętnaście dolarów. Worek peruk. Ostatnio miałem tyle włosów w liceum. Do śmieci. Miotły po dolarze, razem mam dwa. I kolejna to trzy. Sofa w dobrym stanie. sto dolarów. Pięć zamykanych pudeł, pięć dolarów. Kupiłem zły schowek, zły schowek, zły schowek. Bezwartościowe, rozstrojone pianino, a w środku pełno pajęczyn. Duża suszarka na trzy kłady, pięćdziesiąt dolarów.
Co?
I pan Jazzman, kimkolwiek jest. Postawimy cię tu. Dostaniesz baterię i znowu zagrasz.
A to było w tamtym roku.
dwadzieścia płyt D V D, każda po dolarze. dziesięć za kulę do kręgli. Słój na ciasteczka, po umyciu pięć dolarów. Biskotti, czyli ich nie biszkopty.
O, ludzie są to.
Grandfather for the sixth time.
Znalazłem dziadkowy zegar, gdy znów zostałem dziadkiem.
Trying to tell me ain't on my side.
Pokazuje, że czas mi nie sprzyja. Zero zysku.
You finding
Upiorne lampy po dwa dolary.
two dollars a piece. This chair right here,
Ten fotel jest porządny, trzydzieści dolarów.
two by one. Your Uber driver,
Twój Uber przyjechał, dziesięć dolarów.
fancy bowl. Me ain't
Miska z Włoch, dwadzieścia dolarów.
this lock ain't had nothing good enough.
Nie ma to nic dla mojej wnusi, ani nawet dla mnie.
Ain't had nothing good enough for me. I need to get out of this.
Uciekam z tego rozgrzanego pieca.
My God.
I know a guy who restores furniture.
Znam gościa, który odnawia meble. Jak się masz, kolego? Mamy biurko, o którym gadaliśmy. Paul Murphy pokaże nam, jak sprawić, żeby biurko wyglądało jak dawniej.
What kind of process
Co trzeba zrobić przed malowaniem? Najpierw odkręcamy rączki, potem nakładamy zmywacz.
is it paint?
Przecieramy watą stalową, myjemy rozpuszczalnikami, szlifujemy
And uh, do the same.
i można bejcować. A na koniec woskowanie, niezła zabawa.
So the purpose of this is to take.
Co robi zmywacz? Usuwa lakier. Już schodzi.
I'm ready coming off.
Zeskrobię go.
I'm gonna scrape it.
Czary.
Stripping is still a very ornate.
Taki striptease rozumiem.
Stripping is
Aż dziwne, że nie masz tu rury.
Yeah, so now that's ready for sanding.
Pora na szlifowanie.
sanding super skills.
Zajmiemy się tym?
So why you got
A ja tymczasem zmyję szuflady. Idealnie.
Kolejne przerażające przepowiednie, które mają spotkać ludzkość według Baby Wangi.
That's great. It's ready for sanding.
Baba Wanga była proroczką, która między innymi przepowiedziała atak na Wall Street.
Możemy bejcować. Spójrz na to.
W dwa tysiąc sto sześćdziesiątym czwartym roku zwierzęta mają zacząć się zamieniać w półludzi.
Wygląda pięknie. Wykończenie zależy od was.
Lacquer,
W dwa tysiące sto siedemdziesiątym roku ma nastąpić wielka susza, która ma objąć całą planetę.
Polecam szelak. Co to takiego? Stary lakier bezbarwny z wydzieliny owadów.
W dwa tysiące sto osiemdziesiątym trzecim roku kolonia, która
India and Sri
W
powstała na Marsie,
Lanka.
czerwcu żyją w Indiach i na Sri Lance.
ma się domagać niepodległości od Ziemi i bycia.
Wytwarzają żywice.
That's beetle shell.
Kolejne przerażające przepowiednie, które mają spotkać ludzkość
To ich skorupki? Zgadza się.
Kind of like those black.
według Baby Wangi.
Da się to zrobić z karaluchów?
Baba Wanga była proroczką, która między innymi przepowiedziała atak na Wall Street.
Nie próbowałem. Większość ludzi natryskuje sztuczny lakier.
W dwa tysiące sto sześćdziesiątym czwartym roku zwierzęta mają zacząć się zamieniać w półludzi.
To nie to samo. Szelak wnika głębiej w
W dwa
Nasz czas dobiega końca.
drewno, dzięki czemu piękniej błyszczy.
Od tysięcy lat wizje końca świata powodują przerażenie.
Lepsze niż woskowanie.
Ich wizja apokalipsy jest wyjątkowo straszna i
I go,
I gotowe.
tajemnicza. Zasubskrybuj nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej.
Once we finish painting the
Kiedy odnowimy resztę, ile dostaniemy za całość?
Majowie to potężna cywilizacja z Ameryki Środkowej, która szczyt swojej potęgi osiągnęła w trzynastym wieku. Potężne miasta, piramidy i pismo. Astronomowie stworzyli
I seen you.
Myślę, że siedemset pięćdziesiąt.
wyjątkowo precyzyjne.
seven fifty,
Przybij żółwika.
Czy wiesz, że kilkadziesiąt
I ain't never been here before.
Nigdy tu nie byłem. Jestem u Wangi. Jest prawdziwą znawczynią vintage'owych ubrań. Zabrałam Keniego, bo to też niezły spec.
Cool cat.
Oh, quintessential poodles.
Widzę słynną spódniczkę z pudlem. Konie też je lubią. Nie dziwię się.
During World War Two,
Podczas drugiej wojny światowej trzeba było oszczędzać tkaniny, dlatego w latach pięćdziesiątych moda tak rozkwitła.
and all that kind of stuff.
Pojawiły się jasne kolory i zabawne wzory.
Now the
No i to taka spódniczka.